Witam wszystkich hodowców bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o probiotykach, które znajdują się w naszej ofercie. Probiotyki mamy od samego początku, jak istnieje moja firma. Także cieszy mnie to, że jesteśmy prekursorami odnośnie probiotyków. Cieszy mnie to, że coraz więcej firm zaczyna produkować probiotyki, odchodzi od antybiotyków. Natomiast dzisiaj chciałbym opowiedzieć o naszych probiotykach, które mamy w ofercie. To są te probiotyki, które tutaj mamy. Tu mamy Probios. To jest pierwszy probiotyk, o którym za chwilę będę opowiadał. Jeżeli chodzi o probiotyki, do czego nam między innymi, jaki jest mechanizm działania probiotyków. Przybliżę Wam troszeczkę mechanizm działania probiotyków. Do czego zmierzam? Przede wszystkim probiotyk stymuluje mechanizm odpowiedzi immunologicznej. To jest pierwsza rzecz. Druga, produkuje naturalne przeciwciała przeciwko wirusom, bakteriom. I trzecie to jest dojrzewanie, wspomaga dojrzewanie bariery jelitowej, czyli wszelkich czynników chroniących przed zakażeniem organizm gołębia lub też niekorzystnym wpływem bakterii kolonizujących. Do czego zmierzam? Ten probiotyk jest to probiotyk w płynie, który zawiera kilkadziesiąt różnych form dobrych bakterii w jednym opakowaniu, włącznie z bakterią fototroficzną, czyli bakterią słońca. Jak się to dawkuje? Do czego to służy? Przede wszystkim jest idealnym probiotykiem przeciwko wirusom, bakteriom. Spryskujemy tym cele, dodajemy to do wody, dodajemy też do karmy. Ten probiotyk z takich fajnych działań to między innymi to, że nam pobudza gołębie do płodności. Również podajemy go na tle stresów, poprawia nam trawienie, zwiększa płodność gołębi. No i oczywiście też, jeżeli go podajemy systematycznie, wspomaga nam eliminację pasożytów wewnętrznych, jak i też poprawia nam pióra. Ten probiotyk Naniosłem na otręby pszenne, to są te właśnie otręby pszenne, które następnie dodajemy do naszego Quick-oru w ilości 50 gram na pół kilo. On wtedy ma taki kwaśny zapach, czujemy taki przyjemny kwaśny zapach, ten nasz Quick-or, i po czym przebija się taka nutka ziół. Kolejnym prebiotykiem, który jest od początku z nami, to są dwa takie wspomagacze probiotyczne. Inovir, jak i Inovit. Czym one się charakteryzują? Inovir jest to przede wszystkim inulina, która jest prebiotykiem, jest pożywką dla dobrych bakterii. Następnie jest jeden szczep bakterii kwasu mlekowego, jest glukoza i witamina C. Z tym, że w Inowirze dodatkowo jeszcze jest to dołożony jeszcze kwas mlekowy jako taki zasiedlacz flory bakteryjnej. To jest nic innego jak pożywka dla dobrych bakterii. Następnie jest Inovit, to jest ten preparat, który w swoim składzie ma cały skład Inoviru i dodatkowo jeszcze jest dodany cynk, tlenek cynku, który nam wiąże wodę, idealnie nam wspomaga walkę z kokcydiozami, z adeno, z różnymi innymi infekcjami bakteryjnymi, wtedy gdy gołąbki zaczynają pod siebie lać. Te nasze probiotyki są wszystkie w przystępnych cenach. Jak mówię, również znajduje się w Quick-orze, który polecam serdecznie, ze względu na to, że znajdują się w nim wszystkie zioła uodparniające, zioła grzybobójcze, zioła pasożytobójcze, jak i też zioła na przemianę materii. Znajduje się też w tym właśnie probiotyk, znajdują się kiełki słodowe, także to jest taki kompletny preparacik. Te preparaty, które ten Quick-or, który Państwo będą teraz kupowali gdzieś w sklepach, on ma dodatkowo taką naklejkę informującą właśnie o tych probiotykach, które się znajdują właśnie w naszym Quick-orze. Także jeszcze raz chciałbym naszym hodowcom podziękować za takie tłumne przybycie na nasze stoisko w Sosnowcu. Odwiedziło nas około 1700 hodowców. Policzyliśmy to w ten sposób, że rozdając katalogi tylko na naszym stoisku, wydaliśmy ich około 2,5 tysiąca sztuk. Także jeszcze raz chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy nam zaufali i mam nadzieję, że te nasze produkty na pewno Wam pomogą w osiągnięciu odpowiednich wyników w tym sezonie 2014. Tym bardziej, że wiecie doskonale, już macie harmonogram lotów, wiecie, że będą ciężkie loty. My też mamy na to receptę, Polecamy 4 razy tak, czyli nasz Matrix, polecamy nasz catozal, polecamy nasze Nitro i nasze HMB. To są 4 energetyki, bez których tak naprawdę nie wyobrażam sobie dokończenie tego ciężkiego sezonu lotowego, jaki się zapowiada. Także jeszcze raz wszystkich serdecznie pozdrawiam w ten zimowy dzień. Zapraszam też na naszą stronę www.puritan.info.pl, gdzie będziecie mogli znaleźć dużo szczegółowych informacji na temat naszych produktów, a jeżeli to Wam nie wystarcza, to zapraszam do bezpośredniego kontaktu do mnie lub do Kamila Kubickiego, który też Wam może więcej opowiedzieć o tych produktach, o stosowaniu tych produktów w czasie lotów. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.